Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Rozenek boi się kolacji z ukochan byłego M A. Małgorzata Rozenek-Majdan, czterdzieści lat. D unika ba bezpośredniego kontaktu z now wybrank byłego M A. Ostatnio jednak Roxy Gąska, dwadzieścia sześć lat. I Jacek Rozenek, czterdzieści dziewięć lat. Zaprosili J na wspólny obiad. Na perfekcyjn pani domu padł blady strach. Gosia zagbada, kreska E kiedy mogby rodzin, a jej synowie B D spędza w towarzystwie modelki sporo czasu, do tej pory nie pieszy basi z poznaniem Roxy. Ale debu kreska ej nie mo kreska e zwleka. Odrzucenie zaproszenia na rodzinny obiad byłoby przecie kreska afrontem. Małgosia obawia się, kreska e atmosfera przy stole będzie nieznona. Uwa kreska a, kreska e nie będzie umiała zaprzyjaźnić się z Roxy i nie wie, o czym mogłaby z niej rozmawia, ale dla dobra synów jest gotowa się powici. Ma nadziej, kreska e rados baw pomo kreska e jej w rozbadowaniu napicia opowiada nasz informator. Gdy Małgosia wyjecha do Azji K R ci nowy program, Roxy pomaga Jackowi w opiece nad cechabobcami. I dobrze się spisała. Stasiu i Tadzio naprawdę ją polubili. Małgosia nie ma wice wyjść a musi okaza wdzięczno, dodaje nasz rozmówca.